to tu obroty, uwaga, uwaga, będą największe ze wszystkich w obrębie pracy na naturalnym paznokciu. Diamentowa kulka mm, powinna być na tym etapie dobrana w taki sposób, że jest miałka, nie ma dużych rowków, nie ma nacięć, absolutnie nie jest uzębiona. Będzie działała trochę tak jak tarka na y, brzydkie, suche pięty. Nie możemy suchych pięt po prostu tak delikatnie musnąć tareczką, bo wiemy, że nic się nie stanie. Musimy użyć trochę więcej siły i dlatego też tutaj frezowanie diamentową kuleczką, to nie jest diamentowa, ona jest yy, karbidowa, ale nieważne. Diamentową kuleczką frezujemy na obrotach stosunkowo największych na tym etapie. To będzie koniec ćwiartki drugiej. jedenasta trzydzieści łamane nawet przez dwunastą, bo jak skóry są twarde, suche, stawiają opór, to nawet godzina dwunasta. I to była ćwiartka druga. W niej dzieje się absolutnie najwięcej, bo w ćwiartce trzeciej tak naprawdę co nam pozostaje? Pozostaje nam ściąganie masy. I teraz tak, jeśli pracujemy na masie, która jest stosunkowo miękka, taka hybryda na przykład, to hybrydę spokojnie jesteśmy w stanie opracować około godziny dwunastej. Oczywiście znowu zależy jak twarda hybryda, zależy jak grubo było jej nawalone, ale generalnie okolice godziny dwunastej powinny wystarczyć. Później około godziny trzynastej trzydzieści będziemy ściągać żel. Żel, ponieważ jest materiałem twardszym niż hybryda, prawdopodobnie jest też grubiej nałożony, w związku z tym musi być podkręcony. Następnie mm, będziemy ściągać akryl. Akryl, czyli jako materiał taki najtwardszy, no to będzie gdzieś tam oscylował wokół godziny czternastej, może czternastej trzydzieści nawet. Też zależy jak twardy. Akryle są bardzo różne. Mogą być fajne, miękkie, te, które polecałam od zawsze z Nail Artistu. Piłują się prawie jak żel, a mogą być twarde, dentystyczne, chińskie, kupione w wielkich baniakach dziesięciolitrowych. W związku z tym to ma duże znaczenie, ale generalnie około czternastej trzydzieści. Gdzieś pomiędzy może też pojawić się akrylożel, ale dużo zależy jaka, jaka formulacja, jaki rodzaj, bo będą twardsze i wtedy akrylożel bliżej akrylu, albo będą trochę bardziej miękkie i wtedy będzie bliżej żelu. Ale generalnie no widać, jaki to jest obszar. Mniej więcej połowa trzeciej ćwiartki. Ewentualnie też może się przytrafić, że jeżeli przyjdzie Wam klientka z totalnie tragicznym chińskim akrylem, to ten rejon, albo też, uwaga, tytan. Tytan jest bardzo twardy, tytan jest bardzo trudny do ściągania, w związku z tym wtedy używamy na pewno frezu gruboziarnistego, mocno uzębionego. Wtedy, broń Boże, nie sięgajcie po mój autorski frezik, bo będzie miał kłopot. Będzie miał kłopot, więc wtedy weźmy ten. Natomiast ewidentnie to będzie wtedy ćwiartka czwarta. No ale zakładam, że jeżeli pracujecie w modelu retencyjnym, czyli zbieracie klientki i obsługujecie później już stałe, stałe, stałe klientki, to z tego typu sytuacjami nie będziecie mieć do czynienia. I teraz